Cześć Wam! Ja jestem właśnie po pracy i czekał na mnie bigiel, który chce się bawić. Będziesz męczyć pańcie teraz? Będziesz? Będzie teraz męczyć pańcie. I codziennie bawić się z pieskiem poproszę. Codziennie. A. Codziennie. Siad ładnie, Ferdek. Ferdek. Siad. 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 Piona. Tak, ale siadź ładnie. Siad. Piona. Tak. Piona. Teraz się pancia pobaw ze mną. Byłem grzeczny. A wy jak macie? Też was zwierzaczki męczą po pracy? Fert jest bardzo, bardzo męcząca. No męcząca. No siedzi cały dzień siedzi w domu, więc po prostu chce się bawić. No. Ale generalnie jest grzeczna. Nie? No.